Kamień z serca po pierwszym zwycięstwie w tym sezonie?
No tak, no radość jest. Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Sezon się jeszcze nie skończył, to co mówiłem wielokrotnie. Ja bym nie skreślał jeszcze Falubazu. No idzie trudno, idzie ciężko, ale ja widzę pozytywy i myślę, że to jeszcze nie jest maks tego, co Falubaz może jechać.
Dzisiaj chyba <clears throat> można powiedzieć, że domowy tor był atutem Falubazu, bo widać było, że jak nie na starcie, to na trasie, jak nie na trasie, to na starcie, więc generalnie chyba nieźle to funkcjonowało, czy nie?
Tor był taki sam, jaki był w poprzednich meczach. <laughs> Tylko zawodnicy są w lepszej formie i lepiej jadą, po prostu normalnie się lepiej ścigają. No i tyle.
Okay, czyli co, nic wy nie zmienialiście, tak? Jakby w przygotowaniu toru do tego spotkania?
Nie, to wy, dziennikarze, eksperci, zmieniacie, wytykacie, nie siedzicie w środku i dużo złego robicie dla drużyny. Nie, także tak to zostawię.
No dobra, my pytamy po prostu, czyli rozumiem, że było tak samo, ale on ma w takim razie, bo dzisiaj można powiedzieć, że tak, Jarosław Hampel widać dużą poprawę, Przemysław Pawlicki no po prostu zapierdziela od początku sezonu, juniorzy też lepiej, a co z tym Madsenem cały czas?
No to trzeba Lona zapytać. Pojechał świetne zawody tydzień temu w Gorzowie. <clears throat> Dzisiaj, ale dziś no, po raz kolejny gdzieś tam brakuje mu prędkości. Szczęście w nieszczęściu, że świetnie Przemek, no, prawdziwy lider, akcję meczu przeprowadził wielokrotnie dzisiaj. A Damian, świetne zawody, łatał te dziury, można powiedzieć, seniorów. Także no, jest to budujące, bo jeśli Leon wróci chociaż w 60% do tej swojej formy, to będziemy dużo mocniejsi. A Rasmus zmienił tunera, nowy silnik, końcówka była już też w jego wykonaniu dużo lepsza. Pamiętajmy, że to nie jest takie proste. Z takiego poziomu się podnieść, on potrzebuje więcej czasu, ale uważam, że będzie bardziej pomocny w pozostałych, w kolejnych meczach.
Czyli Rasmus dzisiaj nie jechał na silnikach Fleminga?
Jechał na nowych silnikach.
Okej, a co do 10. biegu chciałem zapytać, czy tam myśleliście nad tym, żeby może jednak któregoś z seniorów z taktycznej, czy od razu od początku przygotowywaliście Ratajczaka i była kwestia tylko, czy ze zwykłej pojedzie, czy z taktycznej, kiedy przegraliście 1-5?
No ale dalej powiecie, że zła decyzja, czy co?
Nie, ja tylko pytam, czy zastanawialiście się nad tym, żeby senior pojechał?
Bo łatwo jest decyzję oceniać z perspektywy fotela po zawodach, kiedy już się rozjechało i pojechało. Nie wiecie, nie znacie, co się dzieje w parkingu wielokrotnie, dlatego czasami wypadałoby zapytać, ale od razu komentować i wyciągać wnioski. Decyzja była podjęta, że jedzie Damian, tylko kwestia była czy z taktycznej, czy z rezerwy zwykłej, bo nie wiedzieliśmy do końca, jak tam się potoczy bieg poprzedni, poprzedzający ten występ. To był bardzo ważny moment, bo tam wygrana 5-1 bodajże, tak, no, pozwoliła chwycić tlen, Przy braku Leona na pozycji lidera, no bałem się, że w końcówce może nam zbraknąć tych punktów. No ale chłopacy dali z siebie naprawdę 100%. Budujące jest to, że taka ciężka praca gdzieś tam nie idzie w powietrze. Ja dalej w tę drużynę bardzo mocno wierzę i po raz kolejny podkreślam, że jeśli będą zdrowi zawodnicy, to tutaj bym nie skreślał Stelmet Falubaz Zielona Góra jeszcze w tym sezonie. <clears throat>
Można powiedzieć słówko o Leonie Madsenie. Ostatnio wydawało się, że już się odbudował w Gorzowie. Dzisiaj w drugą stronę bardzo wolny był. Jak to jest, że ostatnio lepiej, dzisiaj znowu gorzej?
To trzeba Leona zapytać. Ja nie siedzę w jego silnikach, ja tylko mogę gdzieś tam z tej pozycji, której jestem, gdzieś tam troszkę doradzić, ale na motor nie wsiądę, no nie będę takiemu zawodnikowi no coś tutaj sugerował.
Okej.
No.
Ale będziecie rozmawiać? Bo to fatalny występ i bez jego punktów na wyjeździe nie ma szans.
Rozmawiamy cały czas.
To dobry wynik.
No, ma pan rację.
To jeszcze chciałem o Damiana Ratajczaka zapytać. Wycisnęliście go dzisiaj do granic jak cytrynę. To był dobry strzał wzięcie tego Damiana tutaj do Falubazu. Trzeba przyznać, że no, chłopak jest w formie chyba nawet od początku sezonu, ale dzisiaj punktowo jeszcze wam dużo dał. Tak proszę o nim powiedzieć słówko, bo tu wszyscy robili wielkie wow.
No ale jeszcze 2 tygodnie temu była mowa, że nietrafione transfery i zawodnik słabo jedzie. No, mam przypomnieć? Mówiłem 3 tygodnie temu, że chłopak zmienia technikę startu, którą gdzieś tam miał. To nie jest proces jednego tygodnia, to jest proces, który trwa, bo to nie jest tak hop siup, po 10 latach ścigania nagle coś zmienić i od razu to wprowadzić. Damian zaufał, ja byłem przekonany, bo jeździecko to jest kozak, naprawdę potrafi na motocyklu robić wiele wspaniałych akcji. To tak bym go porównał do Przemka, jeśli chodzi o to, co potrafi zrobić. On jeździecko jest kompletnym zawodnikiem, a start wbrew pozorom to jest element, który można się wyuczyć i Damian zaufał i tutaj jest zdecydowanie lepiej. Jeśli do tego dołączy, doszosuje sprzęt i odpowiednia gdzieś tam regulacja tego sprzętu, no to jest zawodnik, który jest w stanie przywozić dwucyfrówki w meczach PG Ekstraligi.
Widać, że targają panem emocje. Ja chciałem zapytać o emocje przed 15. wyścigiem, bo był remis, była szansa na pierwsze zwycięstwo, a tam świetny Dudek, Mikkelsen i pańska para. Co panu po głowie chodziło?
Emocje, no bo serce zostawiam w tej drużynie. Staram się robić więcej, robię więcej niż powinienem, ale no nie zawsze to wychodzi. Na motor nie wsiądę. Tutaj pomimo zamiast siedzieć gdzieś w ciepłym kraju i sobie popijać aperola, to się stresuję i jeszcze się bardziej czasami nakręcam i wysłuchując niektóre informacje, które docierają, to ręce mocno opadają, ale z drugiej strony po 30 paru latach ścigania się wiem, że tak jest. Niektórzy tylko czekają na potknięcie i jak jest dobrze, to cicho siedzą, odpalają, kiedy coś nie idzie. Ale taki jest sport. Ciśnienie było duże.
Co do ustawień pól startowych, czyli obsadzenia pól startowych, no trochę Przemek miał inne zdanie, ale na szczęście zrobiłem co chciałem i dopiero później się okazało, że to był dobry ruch, no bo jednak Patryk dzisiaj świetnie dysponowany na starcie, ale znowu Przemek ma tą przewagę, że jeśli motor mu dobrze, szybko jedzie, to on potrafi się rozpędzić. Także to udało się no, wycisnąć, uważam, z tego spotkania maks, co można było wycisnąć. Podkreślałem, pamiętając o tym, że no, kiedy brakuje tego głównego teoretycznie motoru napędowego, no to bałem się, że zbraknie. No ale chłopacy naprawdę postawili serducho i to był mecz z kategorii, gdzie sam bym jechał i zrobił 14, tak samo się cieszę dzisiaj, pomimo że jestem po drugiej stronie.
To ostatnie pytanie o Macyna jeszcze. Jak zareagował, jak mu pan przekazał informację, że nie pojedzie w 14?
No, zdziwiony był, ale decyzję podjąłem taką, nie inną. Uważam, że Rasmus lepiej startuje, potrzebowaliśmy minimum 2 punktów w biegu 14, a przy tych dyspozycji startowej boję się, że byłoby to 1-5 i mogłoby zbraknąć.